Czy lepiej mieć ekskluzyw kogoś po prostu też niż tekst.
Tak. Proszę bardzo.
No więc właśnie takie jakby pan... A jeszcze jakby pan mógł po prostu takie swoje motto polityczne streścić, które...
Ja tak mów, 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 mów.
Bo dostał pan tę nagrodę właśnie za swoje działania, za swoje poglądy i przede wszystkim za sposób prowadzenia tej polityki.
Moje motto polityczne takie płytsze i takie łatwo zrozumiane, bo mamy taki problem, żeby większość ludzi nas rozumiała. Konserwatystów ludzie nie rozumieją na ogół. Ludzie żyją bardzo płytkim przekazem. Ale żeby to było zrozumiałe, to moje motto polityczne jest takie: wolność Polski, wolność w Polsce. Z tym naciskiem na wolność w Polsce, bo cóż tego, że Polska byłaby wolna, ale byłaby krajem takim jak Albania kiedyś. Albania była wolna kiedyś za Envera Hodży, ale ludzie nie mieli co jeść. Kalifornia wtedy nie była wolna, ale mieli dobrobyt. Więc yy, wolność Polski nie jest najważniejsza. Najważniejsze jest, aby państwo służyło nam, ludziom, a nie było skierowane przeciwko nam. Żeby nam nikt nie grzebał po kieszeniach, żeby nam nikt nie zaglądał do garnka, żeby nikt nam pod kołdrę nie zaglądał. Niech nam pozwolą żyć takim życiem, jakim żyć chcemy, żebyśmy mogli być ludźmi i postępować wedle własnej odpowiedzialności, odpowiedzieć za swoje czyny i cieszyć się życiem wolnym, nawet takim, które jest trudne, ale ono jest odpowiedzialne. Żeby człowiek nie był bydlęciem, traktowanym jak bydle, żeby go nikt nie doił i nie karmił, tylko pozwolił mu, niech sobie żyje. Żylibyśmy pięciokrotnie bogaciej niż w tej chwili i to by nam wystarczyło w zasadzie i nie musielibyśmy pracować po piętnaście godzin dziennie, tylko wystarczyłoby osiem i żylibyśmy super, gdybyśmy nie mieli państwa okupacyjnego. Dlatego yy, to motto polityczne jest takie moje, że chciałbym, aby Polska stała się oazą wolności. Ale cały świat niech bierze z nas przykład. Ale zanim nas, z nas cały świat przykład weźmie, to my byśmy byli w czołówce, która prowadzi yy, cały ten polityczny świat ku dobrobytowi, spokojowi, normalnemu porządkowi rzeczy.
Mhm, tylko tę wolność też się teraz rozumie na różne sposoby. No właśnie, jaka to, jaka to powinna być wolność?
Bardzo prosta. Ja realizuję swoje marzenia, nadzieje, plany, to co lubię, chcę żyć tak jak chcę, z jednym ograniczeniem. Nie mogę tego robić na cudzy koszt i cudzą krzywdą. Jeżeli chciałbym być szczęśliwy, a byłoby to przykre i dotkliwe dla kogoś, to nie mogę tego zrobić, bo uczyniłbym komuś krzywdę. Jeżeli nikomu krzywdy nie czynię, to żadne państwo nie powinno mnie pytać, co ja robię i dlaczego. To jest moja ludzka sprawa. Każdy jest innym człowiekiem i każdy szuka własnej drogi do własnego szczęścia. I ma do tego naturalne prawo, nieprzyznane przez żaden Sejm, Senat. Po prostu to, to jest normalne prawo człowieka.
Do, jeżeli prawo stanowione gwałci prawo naturalne, to jesteśmy niewolnikami, żyjemy w państwie niewolniczym. Niestety w, ta, w takim państwie przyszło nam żyć i tą okupację musimy zrzucić, to znaczy zmienić cel i formułę funkcjonowania polskiego państwa. To nie ma być państwo totalitarne, które do wszystkiego i do każdego się wtrąca, tylko pozwala nam żyć życiem wolnym, chroni nas tylko przed tym, żebyśmy sobie nawzajem krzywd nie czynili. No, wydaje mi się, że rzecz jest bardzo prosta i tysiąckrotnie powtarzana.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Ja jeszcze dwa słowa dla Pomorskiej Telewizji Narodowej, Sławomir Ziembiński. Jest pan z Wybrzeża, tak? Gdańska?
Yy, no tak, urodziłem się w centralnej Polsce, koło Tomaszowa Mazowieckiego i do czasu służby wojskowej tam żyłem, na wsi.
Mhm.
Yy, Po wojsku przyjechałem na te gierkowskie budowy słynne, bo wtedy tylko można się było osiedlić.
Aha. Pan jest inżynierem?
Nie, technikiem chemikiem.
O, to witam, ja też jestem chemikiem.
Zatrudniłem się w, ra- w rafinerii gdańskiej i całe swoje życie zawodowe związane było z gdańską rafinerią.
<laughs> O, też tam pracowałem.
Wspaniały zakład. Zawsze był na, najnowocześniejszy, nawet w dawnych czasach.
Dyrektor Dyryka.
No, między innymi. Tych, tych dyrektorów już się przeżyło trochę, tak.
Kutyło, Kutyło, W jeden, W S.
Mhm. I całe życie zawodowe w Gdańsku. Yy, już mnie tam potrzebują na sali, więc...
Dobrze, ale, ale jaki wydział pan pracował w rafinerii?
Yy, energetyka to była generalnie.
Energetyka.
Ja jeszcze do pana się zwrócę za chwileczkę, to pogadamy jeszcze.
Dobra, za chwilę porozmawiam. Dziękuję bardzo. Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński. Dla was specjalnie z, lauda, z, z no, wręczenia nagrody Akademii Fryderyka Bastiata.